Sun on my skin, I need it again. The warm starts to sting. My everything is based upon what I know is wrong. I want it, I want it, I want it just like it was the first time. That one's yours and this one's mine. Put it together and what you've got there is the extent of a lifetime. Taking yours to make it mine.
Jesień to idealny czas na zmiany. O tej porze roku makijaż nabiera ostrości. Odważny look tworzą w tym sezonie przede wszystkim usta i brwi. Dlatego dzisiaj skupię się przede wszystkim na nich. Makijaż rozpoczynam od pomalowania brwi za pomocą dwóch produktów by Terry. Koniecznie zapamiętajcie sobie nazwę tej marki. By Terry posiada bowiem jedne z najlepszych produktów do brwi, jakich kiedykolwiek używałam. Przysięgam. Brakujące włoski uzupełniam brązowym linerem, a następnie rozczesuję je i układam za pomocą specjalnej maskary do brwi. Na powieki nakładam jasny pudrowy cień, będący idealnym tłem dla czarnych kresek. Do ich wykonania używam płynnego linera Guerlain, zamkniętego w pięknym, biżuteryjnym opakowaniu. Nakładanie go zajmuje trochę czasu, ale efekt finalny w pełni to rekompensuje. Aby zniwelować cienie pod oczami, użyję korektora w pędzelku marki by Terry. Ze względu na jego kryjące i rozświetlające właściwości, można go również używać do twarzy. Rzęsy tuszuję wydłużająco pogrubiającą maskarą by Terry, która dodatkowo ładnie je rozdziela, nadając im większej objętości. Kości policzkowe modeluję za pomocą bronzera Serge Lutens. Aby nadać cerze zdrowego blasku, nakładam na policzki odrobinę różu. Całość utrwalam pudrem matującym marki by Terry. Makijaż ust rozpoczynam od nałożenia na nie odrobiny korektora. Ujednolici on kolor ust i sprawi, że pomadka dłużej się na nich utrzyma.
Następnie nakładam na usta pomadkę Serge Lutens w mocnym, intensywnym kolorze. Takie pomadki to hit tej jesieni. Dodatkowo na środek ust nakładam również błyszczyk by Terry. Jesienią preferuję ciemne kolory lakierów do paznokci. Serge Lutens ma piękny, głęboki kolor i wymaga nałożenia tylko jednej warstwy. Dla tak niecierpliwych osób jak ja to niesamowity atut. Gotowe. Teraz pozostaje mi już tylko zrobić zakupy. A Wy? Jak malujecie się jesienią? Do zobaczenia!